No i co? Teraz już nic nie powiesz? Am, Dominik. Nie pluj. Nie pluj. Dominik. Nie można pluć.
No, powiedz coś, powiedz mama. Mama, mama. Pięknie. No co jeszcze powiesz? Najadłeś się już, mówisz?
Am?
<laughs>
Chyba już nie chcesz, co?
Chyba już mi się nie chce jeść. Co?
Nie pluj, nie, Dominik.
Nie pluj, nie wolno. Niam, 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 niam. Pięknie mówisz.
Ale pluć nie wolno.
Mama, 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 mama. Dobra, nie chce ci się gadać, to nie.